Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Jestem na tak zwanym grzybku. Specjalnie w maseczce, chociaż tutaj nie trzeba być w maseczce, ale stwierdziłem, że to będzie takie znamienne, może na miniaturkę. Jeszcze niedawno przed pandemią, tak gdzieś z półtora roku wcześniej, maseczki nam się głównie kojarzyły z problemem smogu, a nie z problemem epidemii. No i niestety Oborniki Śląskie wcale od problemu smogu nie są, nie są wolne. Kiedyś nazywane, czy często nazywane zielonymi płucami Wrocławia, ale niestety bardzo dużo pieców ciągle opalanych jest, czy opalanych jest węglem. Ale nie o tym, nie o tym. Dzisiaj jest, dzisiaj chciałbym Wam nagrać temat o grzybku, który jest oczywiście rzecz, sprawą bardzo, bardzo lokalną, dotyczącą jakby Obornik Śląskich, ale pokazuje pewną ogólną tendencję, która e, myślę, że jest e, może problemem światowym, a na pewno problemem polskim. E, To wzgórze, na którym tutaj jesteśmy, ono różnie się nazywa. Popularnie nazywane jest Grzybkiem przez mieszkańców Obornik. Oficjalnie jest nazywane Górą Holteja lub Belwederem, wzgórzem Belweder. Tak naprawdę Grzybkiem jest nazywane drugie wzgórze, czy było nazywane, czy, czy oficjalnie jest nazywane drugie wzgórze tutaj nieopodal. Ale pojawił się taki plan, żeby ten grzybek zagospodarować. No i teraz wchodzę ja i mówię, łapy precz od Grzybka. To znaczy, moim zdaniem, jakiekolwiek próby zagospodarowania tego terenu są po prostu bezsensowne. Są bezsensowne, są szkodliwe, są niepotrzebne, ale przede wszystkim są szkodliwe. Dlatego, że cokolwiek tutaj nie będzie wymyślone, to na pewno pogorszy to stan, który jest obecnie. To znaczy, co mamy obecnie? Obecnie mamy dosyć dużą łąkę i całkiem niezły las z dosyć starymi drzewami. Oczywiście on historycznie rzeczywiście miał taki charakter troszkę parkowy, to znaczy tam spotkamy takie drzewa, których tutaj naturalnie w okolicy Obornik nie uświadczymy, ale, ale on zdziczał po prostu, zdziczał przez ten czas. No i w związku z tym mamy trochę Jakby to powiedzieć, przypadkowo, naprawdę bardzo, bardzo fajny las. Tutaj nie prowadzi się wycinek, nie wiem, czy ze względu na to, że jednak w lasach państwowych doszli do wniosku, że to jest cenny drzewostan, czy po prostu teren jest na tyle pofałdowany, że im się nie chce bujać. Niestety dookoła obornik wycinki idą no, masowo. Jak jeszcze rozumiem, to gdy się wycina jakieś świerki czy, czy, czy sosnę, no to nie tylko to się wycina. No ale nie o tym, nie o tym. Słuchajcie, problem jest taki, że mamy jakąś taką manię zagospodarowywania. Trochę to jest powiązane z, z wykorzystaniem funduszy unijnych, tak, że trzeba coś zrobić, żeby było widać, że coś zostało zrobione. No i niestety, niestety, bardzo często to, co zostaje zrobione, jest po prostu katastrofą. E, są pomysły, czy, czy są zrealizowane takie projekty jak wybetonowanie jakichś jarów e, w okolicach Kazimierza Dolnego, wszelkiego rodzaju, znaczy tutaj pojawiają się, tak naprawdę nie wiadomo, jakie są plany gminy czy miasta odnośnie, odnośnie zagospodarowania tego grzybka, ale pojawiają się takie księżycowe pomysły, jak na przykład wyciąg orczykowy. Bo kurwa przez dziesięć dni w tym roku był śnieg i to by było zarąbiste, jakby można było sobie aż stamtąd wjechać tutaj na górę i sobie zjechać. <laughs> Załamuje mnie to, bo po prostu tu żadnej zimy nie będzie. E, tak naprawdę te dwa tygodnie zimy, które były w tym roku, to jest ewenement w skali dekady. E, na następne być może będziemy czekać następne dziesięć lat na, na, na takie śniegi, żeby tutaj pojeździć na sankach. Zresztą okazało się, że żadnego orczyku nie potrzeba, bo kto chce, to sobie te sanki wciągnie, czy, czy tam sobie na tych nartach podejdzie i sobie zjedzie. Nie trzeba nic robić. Inny pomysł, no jakieś altany, jakieś ścieżki, a bo to przed wojną była altana. Dobra, przed wojną była, ale od wojny minęło siedemdziesiąt lat. Nie musimy do tego się od, odwoływać. Czasy się zmieniły. Dzisiaj e, wartością i e, tym, co jest rzeczywiście cenne, to jest to, że e, mamy coś, co jest zdziczałe. Tak jak ten tutaj park zdziczał. Bardzo dobrze, że zdziczał, bo y, nic tak dobrze nie działa jak natura. Nie ma co natury poprawiać. E, ja wrzuciłem taką piosenkę Dezertera e, na, na Facebooku właśnie w kontekście tego, e, tej całej historii. Ona ma tytuł Ostatnia chwila. E, no i generalnie chodzi o to, że ostatnia chwila, e, żeby się obudzić. E, Chociaż drzewa zostały już wycięte, to nadal nie obchodzi to zbyt wielu ludzi. E, piękne fiołki. E, Tutaj jest naprawdę fantastyczne miejsce, żeby przyjść, rozłożyć koc, e, napić się piwa, nie wiem czy wolno, <laughs> chyba nie, e, ale zjeść, prawda, sobie, urządzić sobie piknik i wystarczy, do tego nic nie trzeba. Do tego nic nie trzeba, jest tak jak jest, jest, jest super. E, oczywiście można wymyślać jakieś tam pod tym, obsiać kwietną łąką, miodne rośliny, no może, ale naprawdę ja uważam, że czego dowodem e, okolice e, Czarnobyla, e, że wystarczy, kurwa, naturze dać spokój. W ogóle jest taka koncepcja, żeby jedną trzecią gruntów e, wyłączyć spod działalności człowieka. No i oczywiście jak my o tym myślimy, e, no to widzimy Amazonię, jakąś tam, prawda, e, dżunglę w, w tropikalną, jakieś tam Serengeti w Afryce, no w Polsce może powiedzmy jakąś tam Białowieżę, nie? A ja myślę, że nie, że właśnie powinno się wyłączyć takie tereny w każdej gminie. Każda gmina powinna wydzielić jedną trzecią gruntów, których nie będzie, kurwa, używać. Które, których pozwoli rosnąć takie ten. Drzewo się przewróciło? To niech leży, niech se spróchnieje, niech se tam żyją różne te, niech ono będzie zaporą dla innych drzew, żeby mogły wyrosnąć pod jego ochroną. Oczywiście ja nie mówię, żeby nie interweniować, jeżeli ono się zwali na drogę, czy coś takiego, czy stanowi zagrożenie, ale <clears throat> generalnie rzecz biorąc, naturze nic nie trzeba pomagać. Ona sobie naprawdę świetnie daje radę. Dawała sobie milion lat, miliony lat przed, przed pojawieniem się człowieka i da sobie miliony lat po zniknięciu człowieka. Natomiast e, ważne jest to, co my z tego mamy. A my tutaj mamy niesamowity, fajny, e, taki wręcz imponujący ekosystem i kurka, nie zepsujmy tego, no. No bo tu kiedyś była altana. No i co z tego, że była altana? Komu ona jest dzisiaj potrzebna? Nikomu. Mamy już altanę w parku przy mm, Trzebnickiej, yy, w tym, yy, gdzie była kiedyś apteka. I co tam się dzieje takiego? Można się napić piwa nielegalnie. E, moim zdaniem naprawdę e, to powinien być po prostu e, zrobiony rezerwat. I byśmy mieli, to w cywilce jest taka koncepcja, nie? Byśmy mieli, kurczę, coś, co jest y, atrakcyjne, co jest w ogóle niesamowite, a nie, nie, wy, nie, wy, nie, wy, nie wytyczać tu żadnych cholernych ścieżek, nie wytyczać tu żadnych punktów. Ten, no, a bo może kubły by się przydały. No, może by się przydały, a może się lepiej nauczmy, że co przyniosłeś, to zabierasz. Może y, wystarczy Postawić jakąś tablicę informacyjną, że nie śmiecimy, zabieramy, e, albo dobra, postawić kubły, ale kurka, wypróżniać je, opróżniać. E, żeby nie było tak, że z tego kubła się przewala. Ja wiem, że to są inne jakby budżety, tak? Inny jest budżet na opróżnianie kubłów, a inny jest budżet na wybetonowanie ścieżki. I być może, że na te opróżnianie kubłów nie ma. No to w tym momencie mówię, nie ma sensu nic robić tutaj. Ja nie mówię, że nigdzie nie ma sensu. E, tutaj w obronę tego wzgórza zaangażowało się Stowarzyszenie Żywica. I ja na przykład z nimi się nie do końca zgadzam odnośnie tam wycinki jakichś tam chorych drzew, które są w skrajni jezdni. Ale jeżeli chodzi o grzybek, się zgadzam w stu procentach. Najlepiej po prostu nie robić tutaj nic. Nic. Zostawić jako kurka rezerwat w środku miasta. I wszyscy mogą z tego korzystać. Albo yy, wytyczyć tylko zasady, czego tutaj robić nie wolno, tak? Że nie wolno tu wjeżdżać samochodami, że nie wolno tutaj jeździć może na motorach crossowych, e, że żeby nie płoszyć zwierzyny i tak dalej, że nie wolno śmiecić, e, że trzeba sprzątać po psie, chociaż może i nie trzeba, może to on... Nie no, jak chcemy rozkładać koce, to może by, może by trzeba było, żeby, żeby ten, żeby... E, I po, po, powiedzieć, co można, tak? Że każdy oborniczanin i turysta może przyjść, rozłożyć sobie koc i zjeść sobie piknik, tak? Zrobić sobie piknik. Nie trzeba jeździć nie wiadomo gdzie. Tu w środku miasta mamy taką, yy, taką yy, możliwość. Yy, łąkę wykaszać tylko tyle, ile trzeba. Ja się na tym nie znam, ale słyszałem o tym, że dwa razy do roku, a reszta niech se rośnie. Jak ktoś ma alergię, trudno. Ale dla naszego y, wspólnego dobra, dla naszego y, dobrostanu psychicznego, e, fizycznego jest korzystne, żebyśmy jak najmniej poprawiali naturę, jak najmniej tutaj zmieniali, jak najmniej ingerowali. To jest niepotrzebne. Właśnie wy, dokonajmy tego wysiłku, że się powstrzymujemy. No był przed wojną altan, ale nie musi już być. Niech teraz nie będzie altany, niech teraz będzie naturalnie. Im bardziej naturalnie, tym lepiej. Do końca miesiąca trwają, um, trwają konsultacje. No co to za konsultacje w ogóle, jak nie można spotkania zrobić, nie można, no bo pandemia, nie? Więc mailowo można wyrazić swoją opinię. Zachęcam wszystkich oborniczan, ale też i tych, których jakby przekonuję moje argumenty, do wysłania swojej opinii na adres, który będzie podany w opisie filmu. Więcej informacji jest na stronie Stowarzyszenia Żywica.
No i musimy, kurczę, się obudzić, no to jest ostatnia chwila. Eee, tam dezerter w tej piosence śpiewa takie słowa, że jest w tym jakiś ponury symbol, że człowiek rozumny właśnie z drewna, a nie z plastiku, produkuje trumny. Eee, więc naprawdę każda, każdy w swojej okolicy niech pomyśli o tym, czy dałoby się wydzielić jedną trzecią terenu, żeby pozwolić naturze żyć tak, jak ona sobie życzy. Jak drzewa uschną, to uschną, bo na przykład się klimat ociepla i świerki tutaj już nie będą mogły rosnąć. To sobie upadną i spróchnieją. I na tym spróchniałym drewnie wyrośnie sobie brzoza, buk czy coś tam innego. Natura sobie naprawdę świetnie poradzi bez nas. Natomiast wszelkie kosmi- ko- księżycowe pomysły pod tytułem wyciągi, orczyki, trasy, nie wiem, jakieś kurka, te może zjeżdżalnie takie na ten, to są poronione pomysły. Nic tutaj nie należy robić. Nic, po prostu nic, powstrzymać się. To będzie największa wartość też dla przyszłych pokoleń. Ja wiem, że y, wiele osób myśli sobie, a bo by było fajnie tak jak na zachodzie, że coś jest zrobione i tak. Na zachodzie już też dochodzą do tego wniosku, że to nie ma sensu, że się zapędzili w, w ślepą uliczkę. No bo rzeki poregulowali, a u nas tutaj to się rozlewa, nie można barkami pływać. I bardzo dobrze, jeszcze bardziej się powinno rozlewać. Na zachodzie się wydaje kupę kasy na to, żeby likwidować tamy, likwidować jakieś tam stopnie wodne, żeby po prostu rzeka się rozlewała gdzieś tam po, po łąkach. Nie, u nas będziemy budować zbiornik w, Sie, w Sierzawie? Zatapiać ten, no, wielkie budowle socjalizmu. Przecież to jest chore. To jest chore, naprawdę. Jak najmniej ingerować. To jest nasza y, wartość, że tutaj pewnych rzeczy po prostu się nie robiło przez ileś lat i bardzo chyba dobrze. I tego, nie spierdzielmy tego. Ja się, mam nadzieję, że na to, że takie rzeczy są brane pod uwagę przy tam y, dawaniu tych y, finansowania na takie te, ale z drugiej strony obawiam się, że niestety, ale aktywizacja dzieci i młodzieży poprzez, prawda, wyciąg orczykowy może kogoś tam przekonać, więc ja bym chciał, żeby nikogo nie przekonała. To jest fantastyczny teren, taki jaki jest. Zadbajmy tylko o to, żeby nie był zaśmiecony, zadbajmy o to, żeby e, można tu było rozłożyć Koce, promujmy może coś takiego, e, może uczmy, w jaki sposób to robić. Słyszałem, że też jest taka koncepcja, że na przykład nie wykasza się całej łąki, ale wykasza się miejsca pod koce, nie? No bo wiadomo, w takiej dużej łące, no jak rozłożysz koc, to to się wszystko wygniecie i potem nie, nie fajnie to wygląda. Może takie rzeczy, może, może takie bieżące dbanie, ale też nie jakieś akcje nie wiadomo jakie, tylko bardziej edukacja e, mieszkańców Obornik Śląskich i jakby e, e, pokazywanie im, z czym mają tutaj do czynienia. Jak śpiewa Dezerter, beton jest zazdrosny o wszystko, co żywe, niczym nowotwór pożera krajobraz. My stoimy zupełnie bezradni, zamiast coś zrobić dla własnego dobra. Więc możemy coś zrobić, możemy wypowiedzieć się i pokazać, że naprawdę łapy precz od Grzybka i niczego tutaj nie należy zmieniać. Niczego nie należy ulepszać, niczego nie należy zagospodarowywać, niczego nie należy... W ogóle łapy precz od Grzybka. To by było wszystko. Do usłyszenia. Cześć.